Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym przetestować spawarkę transformatorową firmy Parkside. Jest to spawarka o parametrach od 30 do 70 A. Średnica elektrody od 1,6 do 2,5 mm. Jest to spawarka kupiona w jednej z sieciówek. Tutaj widzimy akcesoria, które są dołączone do spawarki. Jakaś tam śmieszna maska, przewody wraz z zaciskami, jakiś tam młoteczek. Do spawarki dołączona jest maska spawalnicza wykonana z materiału PP, czyli jest to plastik, tworzywo sztuczne. No jakość, no jak to przy tanich urządzeniach. No maska jak maska, no dobrze, że w ogóle jest. Zacisk spawarki ma dosyć mocną sprężynę, co pozwala na dobry przepływ prądu, właściwy przepływ prądu przez zacisk do elektrody, co ma olbrzymie znaczenie przy spawaniu, żeby tutaj ta powierzchnia styku była jak najlepsza. O, uchwyt masowy, zacisk masowy też dosyć dobra sprężyna, mocna, dobrze ściśnięty materiał. Daje gwarancję dobrego połączenia. Obsługa spawarki jest banalnie prosta. No wiadomo, mamy dwa przewody, jeden przewód masowy, drugi zacisk do elektrody. Uruchamiamy spawarkę oraz regulujemy prąd spawania za pomocą mechanicznego pokrętła. Jest to spawarka transformatorowa, czyli regulacja prądu polega na odsunięciu lub przysunięciu do siebie rdzeniów transformatora, uzwojenie pierwotne, wtórne, czyli w ten sposób regulujemy prąd. Tutaj na górze spawarki mamy skalę. Tutaj regulując tym pokrętłem przesuwa nam się ten taki wskaźnik, który jest w środku i pokazuje nam, jaki mamy prąd spawania, ewentualnie przy jakiej grubości blachy. Jakość wykonania spawarki w stosunku do ceny, jak to w Parkside bywa, jest dosyć przyzwoita. No, to plastik, tworzywo sztuczne, przewody, jest to wykonane z dosyć dobrego tworzywa, nie jest to delikatne. Tutaj nie ma czegoś takiego, że możliwość wyrwania przewodu z urządzenia. Blacha obita jest, spawarka obita jest, znaczy okucie spawarki wykonane jest z blachy przykręconej, ze skręconej z sobą śrubami. W środku mamy transformator. Tutaj też mamy blachę, pokrętło plastikowe. No, transformatorowe spawarki mają to do siebie w stosunku, porównując, znaczy w stosunku do inwerterowych, że są bardzo ciężkie. Ta myślę, że waży, no, zważymy ile waży. Zobaczymy, czy to urządzenie przyda nam się w domowych warunkach. Czy warto kupić to, czy nam się to czasami do czegoś przyda. No nic, zapraszam do testów.
Po wykonaniu paru prób spawania w pomieszczeniu zamkniętym typu garaż okazuje się, że na samym wstępie mamy problem z zabezpieczeniem termicznym tego urządzenia, czyli po paru nieudanych próbach zajarzenia łuku układ termiczny, czyli tam ten bimetal, <clears throat> rozłącza nam urządzenie i mamy urządzenie, które musi wystygnąć, uzwojenia muszą wystygnąć, czyli mamy przerwę na jakieś 15 minut. No, według mnie jest to kompletnie niedopuszczalne przy pracach spawalniczych. No, nie możemy sobie pozwolić na to, że parę prób nieudanego zajarzenia łuku i musimy czekać 20 minut, żeby urządzenie wystygło. No, tutaj mamy wentylator, który, tak jak widać, idealnie pasuje w tą przestrzeń między obudową a uzwojeniem transformatora. Tutaj widzimy rdzeń transformatora, który wysuwamy lub wsuwamy, w zależności od tego, jaki chcemy prąd uzyskać spawania. Tutaj zasilanie bezpośrednio tego wentylatora jest bezpośrednio połączone z włącznikiem, czyli przy włączeniu spawarki od razu się wentylator zaczyna kręcić. Wentylator jest dość wydajny, więc poprawiamy warunki pracy transformatora. Teraz pokażę, jak się wentylator uruchamia przy włączeniu spawarki. Tutaj widzimy zabezpieczenie termiczne, czyli tak naprawdę to też chłodzimy ten bimetal, który tutaj mamy, czyli chłodzenie jest jak najbardziej wskazane. I przejdziemy do prób spawania teraz z dodatkowym chłodzeniem. Parametry spawania, prąd spawania około 70 amperów, elektroda karbo 2 mm, kątownik ze stali czarnej. No oczywiście tutaj powinna powierzchnia być przygotowania do spawania wyczyszczona z tej korozji, ale spróbujemy zajarzyć łuk. Jak widzimy, udało mi się położyć napoinę na tym kątowniczku. Tak jak już wspomniałem, jest to elektroda karbo, która jest generalnie przeznaczona do spawania stali jakościowych, niewęglowych, natomiast można jakieś tam lekkie konstrukcje domowe spawać tymi elektrodami, bardzo przyjemnie się spawa. Próbowałem elektrodami zasadowymi 2,5, nie dało się kompletnie zajarzyć łuku. Tutaj przy tych elektrodach widzę, że w miarę dobrze się spawa. Jest, tak jak było widać na początku, był lekki problem z zajarzeniem łuku, ale jeżeli złapiemy łuk, to no, da się kłaść napoinę.
Zajeżenie łuku na stali nierdzewnej, czyli jakościowej. No oczywiście parametry spawania są za duże jak dla tej cienkiej blachy, ale chodziło mi o to, by pokazać, jak się zajarzy łuk na stali nierdzewnej. Jak widać tutaj ten kątowniczek, dwa kątowniki, które ze sobą spawałem, tutaj grubość kątownika jest 3,5 mm. Także no tutaj nie patrzcie na jakość spoiny, ponieważ tutaj za bardzo się nie staram, tylko przeleciałem elektrodą. Jak widać, przy użyciu tej elektrody karbo bardzo, bardzo dobrze się spawa. Można to spawać, jest to wykonalne. Spróbuję wykonać jeszcze po drugiej stronie spoinę. No, ważne jest przy spawaniu, żeby były zachowane wszelkie standardy związane z taką dziedziną jak spawalnictwo, czyli przygotowanie powierzchni do spawania, ukosowanie, dobranie odpowiedniej elektrody, wyczyszczenie. No i wtedy możemy oceniać, czy urządzenie działa w miarę prawidłowo, czy też nie, a nie tylko na zasadzie, że wzięliśmy kawałek zardzewiałego materiału, starą wilgotną elektrodę, to z tym to nawet sobie super inwentorowa spawarka w miarę dobrze nie poradzi, więc warto tutaj zachować te standardy związane ze spawalnictwem. Próba spawania elektrodą zasadową, czyli jak najbardziej odpowiednią do konstrukcji stalowych ze stali węglowej. Maksymalny prąd spawania, jaki da się ustawić na tym urządzeniu, czyli 80 A. No i próbujemy. Kompletnie nie ma możliwości zajeżenia łuku, mimo to, że elektrody są suche, przechowywane w domowych, suchych warunkach. Co prawda elektrody zasadowe powinno się wygrzewać przed spawaniem, ale jak widzimy, wydaje mi się, że osiągnęła dosyć prawidłową temperaturę spawania, czyli elektrodami zasadowymi przy średnicy 2,5 kompletnie nie da się spawać, natomiast jak widzieliśmy, elektrody karbo Bez problemu. Tak jak widzimy tutaj spawanie elektrodą karbo, to co było na początku, bez problemu. Próba spawania elektrodą zasadową. Tu widzimy, że troszeczkę się nam nie udało. No tutaj też widać próby zajarzenia łuku bezskuteczne. No i dalsza spoina również z elektrodą karbo. Profile zostały ze sobą połączone. Warto by było zrobić teraz oczywiście przekrój, zobaczyć, czy jest przetop, ale wydaje mi się, że tutaj widać na tym połączeniu, że jednak spoina jest wtopiona prawidłowo, więc śmiało możemy powiedzieć, że ta spawarka to jest to urządzenie, to jest spawarka, ponieważ spaja ze sobą dwa stalowe elementy w sposób nierozłączny, jak to piszą książki. A teraz pospawamy elektrodą rutylową 146, średnica elektrody 2 mm. Prąd spawania około 70 A. No i cóż, no na pytanie, czy warto kupić taką spawarkę transformatorową, mi ona wystarcza, ponieważ to, co ja spawałem, to były elementy takie jak, nie wiem, pęknięta śruba, kawałek zawiasu przy bramie, coś ze stali czarnej przy furtce i to tyle. Jeżeli ja powiem tak, czy ja bym ją komuś polecił? Ja uważam, że warto teraz już przy tej technologii warto dołożyć parę groszy i kupić spawarkę inwentorową, nie transformatorową. Inwentorowa spawarka jest o 1/3, no, 3 razy lżejsza. Prąd spawania mamy, zakres prądu spawania jest większy, jest bardziej stabilna, ma system automatycznego zajeżdżania łuku, nie tak jak tutaj, musimy się męczyć. Także no, ja raczej polecę jednak spawarkę transformatorową. No tutaj jeszcze nie wspomniałem o tej lampce. Tutaj ta lampka to jest właśnie zabezpieczenie termiczne, narysowany termometr. Jeżeli ona się nagrzeje, to zabezpieczenie załączy się i spawarka się rozłączy. To tyle z mojej strony. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało zapraszam. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam, cześć.